Teraz uwaga, trzy, dwa, jeden, start! Ruszamy!
Plogging to aktywność fizyczna łącząca w sobie dbanie o środowisko, a także o naszą formę, nasze zdrowie. Polega to na tym, że biegniemy, czy też maszerujemy, czy spacerujemy, tym samym jak napotkamy, widzimy, zbieramy po prostu śmieci. Zwiększa to naszą świadomość o ekologii, a także motywuje do wspólnych spotkań, motywuje do aktywności fizycznej, do integracji ludzi ze sobą, ogólnie do spędzania razem czasu, a wiadomo, zdrowsza planeta to zdrowsi my.
Dzisiejsze wydarzenie to efekt pracy zespołu wolontariuszy ze Stowarzyszeniem Formacja Aktywni. Wspólnie przygotowali regulamin ploggingu, zasady zapisów uczestników, przygotowali cały anturaż tego wydarzenia, rozstawiając namioty, przygotowując posiłki, przygotowując oprawę graficzną tego wydarzenia. W dniu wydarzenia również zaplanowali warsztaty ekologiczne, zawody dla uczestników, przeprowadzili również konkurs na najciekawsze znalezisko.
Wolontariuszami są pracownicy filii Tarnów oraz nasi przyjaciele i rodzina. Bardzo cieszymy się, że uczestniczymy w tym wydarzeniu, że robimy coś, że jednocześnie możemy zrobić coś dobrego dla swojego zdrowia i otaczającego nas środowiska.
Mi najbardziej podobał się czas spędzony z rodziną, z przyjaciółmi, z dzieciakami na świeżym powietrzu.
Mnie się podoba przede wszystkim miejsce, jest bardzo urocze, można fantastycznie spędzić czas.
Gratulacje dla Dawida i Pauliny oraz zaangażowanych w dzisiejsze wydarzenie wolontariuszy programu Inter Dobro.